Dzień dobry, dzisiaj chciałbym przedstawić badania pH dla wszystkich bioreaktorów i wspomnieć o przyszłym projekcie, który będzie na kanale. A teraz czas na intro, w którym w obrazkowy sposób pokazuję etapy powstawania biogazu. Na kanale będzie polska wersja zagranicznego filmu, w którym do pozyskania biogazu jest użyty nawóz NPK i siarczan potasu. Szybkie pokazanie temperatur bioreaktorów przed badaniem i obraz, jak są wszystkie ustawione. Po położeniu na ziemi bioreaktora nr 2 można wpiąć strzykawkę, otworzyć zawór i pobrać 5-6 ml substratu do badania. Użyłem innej strzykawki jako próbówki. Miernik nie pokazał dokładnej wartości. Zobaczymy, co pokaże uniwersalny papierek lakmusowy. Wynik to 8. Według internetu trochę za wysoki.
Puściłem z tego bioreaktora numer 2 wcześniej gaz. Nacisnąłem, no bo dość dużo go to zrobiło. Niestety, ale musimy zmienić zakrętkę, gdyż wzięła się i pukła. I uchodził mi gaz i się zastanawiałem, co się dzieje, czemu nie produkuje. A to taki ząg, że po prostu już była trochę nadpsuta, już była trochę pęknięta, ja ją skleiłem, ale później znowu pękało, więc
Przystępuję do pobrania substratu, aby sprawdzić pH w bioreaktorze nr 3. Umyta sonda ph testera pokazuje prawie 7. Niestety tester nie pokazał różnicy. Zobaczę, jak będzie z uniwersalnym papierkiem lakmusowym. Papierek coś nie chce wyjść. Wynik wydaje się też 8. Teraz nadszedł czas na sprawdzenie bioreaktora numer 1. Substrat jest jaśniejszy od dwóch pozostałych. Temperatura panująca wtedy była średnia jak na czerwiec. Wilgotność pokazana na wyświetlaczu jest pobierana z otoczenia czujnika, a nie z sondy.
Miernik pokazał 6,6. Tak wygląda substrat z bliska. Uniwersalny papierek lakmusowy może pokaże prawdę. Ciężko mi stwierdzić, czy jest bliżej 5 czy 6 na skali pH. Bioreaktor numer 1 nie pracuje poprawnie. Wraca do sprawności, gdyż pH substratu jest zbyt niskie. Dziękuję za dzisiaj. Niedługo będę działał z nowym bioreaktorem.